A co gdyby do Minecrafta dodać nowe rodzaje ognia? Dzisiaj się przekonamy. Zostaw łapkę w górę i subskrybuj ten kanał, by nie przegapić kolejnych epickich odcinków. Ale w sumie ten już jest epicki, więc bierzmy się za robotę. Siema Jeżu, dzisiaj naszą misją jest stworzyć nowe rodzaje ognia.
Siema! <laughs>
I słuchaj, będzie tyle rodzajów ognia, ile łapek w górę.
What? Jak to?
Nie no, aż tyle to nie, ale będzie dużo, mam nadzieję, łapek w górę i będzie dużo ogni, ponieważ...
Co tu się dzieje?
Co to za zebranie? Co to za nielegalne zebranie?
<laughs>
Czemu oni przyszli do... Co ich bijesz, stary? Golem zaraz cię załatwi. Okej, ale musimy zacząć po kolei. Co będzie nam potrzebne do robienia nowych rodzajów ognia? Otóż będą nam potrzebne nowe rodzaje zapalniczek. Dlatego też udamy się teraz do podziemi i już na samym początku musimy zdobyć pierwsze krzemienie. Okej, dostaliśmy krzemień, możemy w takim razie sobie wyjść i możemy brać się za robienie pierwszego rodzaju zapalniczki. Stary, z czego możemy zrobić pierwszą zapalniczkę?
Z tej świni dawaj!
Chcesz zrobić zapalniczkę ze świni?
Tak! Świński kamień, dawaj!
O nie, nie wiem, czy to zadziała, żeby zrobić świńską zapalniczkę.
Dawaj, robimy to!
Ale dobra, spróbujemy zamienić tą świnkę w zapalniczkę, niech będzie, więc kładę mięsko świnki, kładę krzesiwo i dostałem pig and steel.
Co?
To zadziałało. To jest dosłownie mięsko świnki na krzemieniu.
O!
I jak je podpalę coś, to... Co jest grane?
Chcę płonąć świnią.
To jest naprawdę prawdziwy ogień świni.
Uj! Uj!
Co jest grane?
Patrz!
Ej, ale to czy ty spawnujesz mięska świni?
Uj!
Ej, jakie to jest dobre!
Uj! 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 Uj!
I nawet jajka, którymi mogę spawnować zwierzęta, wypadły z tego ognia. Chwila, czekajcie, jak ja podpalę jakieś zwierzę, a nie Tritsusa.
Zarąbiście, dawaj, podpalaj je!
Czekaj, podpalę zwierzę, czy ono też będzie wtedy...
Dawaj w ogień! W ogień!
Czy ono wtedy też będzie...
Ej, one się nie palą, chyba tylko my.
Nie, one się nie palą, aha, tylko my się palimy.
Tylko ludzie się palą.
Ej, i normalnie wypadają nam jajka z tego czegoś, ale popaprane.
Ała!
Okej, to mi się podoba, ten odcinek będzie kozacki, ten ogień jest mega dobry, ale zobaczmy, jakie inne ognie możemy zrobić w tym odcinku. Dobra, zobaczmy, co jest u Kowala, bo w sumie może coś tam się przyda. O, jest do zrobienia normalnej zapalniczki, co nas kompletnie nie interesuje w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj robimy tylko dziwne zapalniczki. Czy ty już łowisz łyby? Czemu łowisz łyby? Czy chcesz zrobić rybną zapalniczkę?
Bo lubię. To moje hobby.
Hop, <laughs> okej.
<laughs> Ej, popatrz!
Co? Co ci wypadło?
Jo, rybki!
Okej.
A oddawaj teraz. To moja ryba.
Czekaj, stary, bo ja jeszcze muszę mieć gravel, w sensie muszę mieć flinta. Oddam ci, stary, w postaci pięknej zapalniczki, jeżeli to w ogóle jest możliwe.
Robisz zapalniczkę z ryby?
Zapalniczka z... No nie wiem, no jakby to był chyba twój pomysł, to ty zacząłeś... Czy ty łowiłeś ryby, bo po prostu jesteś głodny?
Nie, bo to moje hobby.
A, to twoje hobby, a ja chcę zrobić zapalniczkę z ryby, w sensie, jeżeli jest, to by było mocne. <gasps> O nie, O nie, to naprawdę istnieje!
Co? Podpal mnie!
Dobra, podpalam cię. Co jest grane? Jak to wygląda?
Ui!
To jest rybne What? Rybny ogień, z którego wypada po prostu masa ryb w wiadrach.
Pana to.
O co chodzi?
O, rybkuś.
A czy możemy podpalić wodę? Nie możemy podpalić. Ej, ale bez kitu, jakie to jest dobre. Popatrz na to. Możemy mieć cały ekwipunek rybek w kilka sekund i te wszystkie ryby. Ej, ej. O nie, to ta ryba mnie uderzyła. Najgorzej. Wszystkie te ryby możemy wypuścić do jeziorka.
Ryba rozdupa, ała!
Tak, one są niebezpieczne, ale teraz jest piękne. O nie, co tu się odwala w tym małym bajorku? Jest bardzo gęsto zamieszkałe. Ale powiem ci, że ten ogień mi się jeszcze bardziej podoba, bo jest jeszcze śmieszniejszy. O nie, tylko te ryby mnie biją. I zaraz chyba zginę.
<laughs>
Najgorzej! Dobrze, że mam naprawdę dużo kotletów z tego pierwszego ognia, z dzisiejszego odcinka. No jednak ten ogień jest dużo bardziej przydatny niż ten rybny, który jest sobie fajny, ale to jest mega dobre. Przecież dało nam jajka do spawnowania i przypalone mięsko.
Patrz, co znalazłem. Ha, nie widzisz mojego.
Co znalazłeś?
A, no to, było w skrzynce.
Ej, ej, ja to myślałem, że wyjąłem ze skrzynki, przecież ja to znalazłem.
Jestem bogaty! <laughs>
Dobra, to było dziwne. Dobra, w sumie nie wiem, po co mi są te jajka. Ja zespawnuję tutaj te krówki, zesponuję te świnki. Niech tu będzie wesoło w tej okolicy. Patrzcie, jak od razu zrobiło się bajecznie. Tylko tu jest jakiś jeż, który zabija krówki. Czemu ty to robisz, tritsus? Przecież już mamy zapalniczkę z mięsa.
Zróbmy z książki, stary, chcę ogień mądrości.
Z książki. Czy ty właśnie sobie... Aha, okej, dobra, ciekawie kombinujesz. Czekaj, masz jakąś skórę?
Daj sinę!
Masz skórę jakąś?
Tak, a chodź po sinę. Mam, już mam.
Podcinę. Okej, w takim razie możemy zrobić książkę. Dasz radę zrobić książkę i ja w międzyczasie spróbuję znaleźć nam kolejne krzesiwo.
Proszę.
Znaczy kolejny krzemień. Dobra, jest książka. Czy zapalniczka z książki ma prawo istnieć? No nie wiem, na tej modyfikacji dzisiaj chyba tak, zobaczymy. Wow, okej, mamy więc flinta i mamy książkę i dostajemy Book and Steel. Moi drodzy!
Podpal mnie!
Co to będzie dawało? Czy to będzie enchantowało?
Ale się jaram!
<gasps> Jak to dobrze wygląda! Co się dzieje? Co się jak się podpalisz tym ogniem? Oprócz tego, że powoli giniesz. Co?
Nic.
Nic się nie dzieje. Znaczy na pewno wygląda on epicko, ale co on robi? <gasps> On enchantuje chyba!
A tak, mam enchanty, no!
On enchantuje wszystkie rzeczy, które mamy w ekwipunku! Tylko że problem w tym, że ja nie mam jeszcze za bardzo rzeczy do enchantowania.
Nice! Dawaj enchanty.
Wow, jakie masz enchanty na tym kilofie? Pokaż!
Silk touch, efektywność, mending, fortunka.
Co? I za każdym razem dostajemy kolejny enchant. Ej, ja to muszę przetestować. Dobra, nawet na tych prostych, kamiennych narzędziach będziemy w stanie to przetestować. Podpalam w takim razie siebie samego i patrzmy, co dostajemy. Okej, mending, unbreaking 1, fortunka 1. Okej, powoli to nam rośnie, ale my też zaraz zginiemy. Fortunka 2, okej, fine.
Ja mam fortunka 8. <laughs> No.
Masz fortunkę 8? Okej, czyli to enchantuje w nieskończoność?
No.
Okej, sharpness 1, fire, ale najgorsze jest to, że można zginąć od tego, gdybyśmy mieli jakąś odporność. Czekaj, czekaj, czekaj.
No.
Stary, Wpadłem właśnie na bardzo mocny pomysł.
Zenchantuję zbrojki z krówek, stary!
Okay, próbuję wykminić coś takiego, żebyśmy mogli być w wodzie, tak jakby, i od razu też enchantować te rzeczy, ale to chyba jest niemożliwe. Ale jeżeli będziemy mieli przy sobie po prostu wodę, to możemy w każdej chwili, w ostatnim momencie ugasić się w wodzie i mieć pewność, że przeżyjemy, więc przynajmniej tyle. Więc możemy się palić, enchantujemy sobie dalej w takim razie tej temki i po chwili możemy sobie wejść do wody i zobaczymy, jakie szalone enchanty nam wypadną. Okej, dobra, zaraz zginę, ale okej, przeżyłem. I stary, jest grubo, ponieważ mam Efficiency 5, Silk Touch 4, Fortunka 6, co jest grane?
Ej, to chodź za mną, pa, pa, pa.
O, Sharpness 2, okej, to mogło być lepiej.
Chodź za mną.
Co jest? Co robisz, stary?
Patrz, patrz, chodź za mną.
Co ty robisz? Co?
Woohoo!
Wow, i ty kopiesz, stój!
Jiha!
Zginąłem! Okej, przeżyłem.
O nie, a ja miałem farta!
Okej, czekaj, ej, muszę to zobaczyć, bo ja mam fortunkę ile? Fortunka 6. Ile mi wypadnie węgla, jak dotknę cokolwiek? Okej, wykopię jeden węgiel. O, aha, o nie! O nie, mam Silk Touch! Więc moja fortunka jest na nic warta.
A no, ja też. Aha. <laughs>
Najgorzej! Mamy żelazo, więc moi drodzy, będziemy mogli zrobić lepszy kilof, chociaż ten kopie naprawdę szybko, to nie wykopiemy nim diamentów. A mam wrażenie, że będziemy mogli zrobić diamentową zapalniczkę. Niestety nie mogę nawet wykopać węgla, więc... Czy ty masz już diaksy, Tritsus?
No.
Ale o nie, ty masz takie diaksy, dobra, dawaj!
No nie da się wykopać i był tylko jeden.
Dawaj, dobra, dawaj, przepal tego diaksa. Spróbujemy zrobić zapalniczkę z diamentu.
Tego się nie przypali.
No jak się nie przepali? No przepali się, no jasne, że się przepali.
What?
Nie wiedziałeś o tym?
Nie.
Dobra, potrzebujemy teraz, stary, więcej gravelu, więc ja tutaj idę kopać. Przydałoby się mieć jakąś fajną łopatę.
A da się zapalniczkę zrobić z diaksa?
No właśnie chcę to sprawdzić. Wydaje mi się, że powinno się dać. Tak samo jak ze szmaragdu i z innych rzeczy. Okej, mam więc flinta. Gdzie jesteś, Tritsus?
O, tutaj, tutaj. Masz.
Dziękuję. Dobra, zobaczmy, czy to się uda.
Dawaj, dawaj.
Więc kładę diament, kładę <gasps> Diamond and Steel!
Udało się?
Okej, tak, tylko jak to działa? Ale piękny ogień. W sensie wygląda trochę jak ten ogień z Netheru, a jak się podpalimy, nim co się dzieje?
Zombiaki!
Ej! Wypadają OP itemy!
Bedrock! Bedrock, co?
Gościu, podpal się, podpal się! Uwierz mi, chcesz się A, to się nie podpalaj, ale stary, ale mocne.
Ja mam pół serduszka!
Czemu wypada bedrock i diamenty? Stary, słyszysz to? Dwa najbardziej OP itemki. Ej, dobra, to ja w tym momencie mam cały deksowy set, nie żeby coś.
Ej, i neteryt i blast furnace, mordo.
Czekaj.
Możemy od razu zrobić neterytowe zbrojki całe, patrz.
Yo, okej.
Cyk. I tutaj cyk.
I teraz mając te zbrojki spróbujmy się zenchantować. To będzie mocne. Okej, mamy więc stół kowala. I ktoś musi, stary, niestety się podpalić, żeby było więcej neterytu, więc przepraszam, wypadło dla ciebie, Tritsus, dzisiaj.
No ale tak się składa, że ja nie potrzebuję więcej neterytu.
Okej, ja potrzebuję więcej neterytu.
Ale mam jeszcze dwie sztabki, masz tutaj.
O, dobra, to super, to super. Lecimy z tym. Pyk, pyk, Pyk i mamy cały secik. Ale mocno, ale mocno.
Duperyt!
Siekiera i kilofik oczywiście też muszą być netherytowe, więc musimy się na chwilę podpalić. O nie, ja zaraz zginę, yo, yo, yo. Siekiera netherytowa, kilofik netherytowy i teraz wracamy do enchantowania. Okej, czy też mi się to będzie enchantowało, co mam na sobie, bo to by było naprawdę spoko.
Lifehack, wyrzuć wszystko, czego nie chcesz enchantować, mordo.
Tak, tak. Wiem, też tak robiłem już, stary. I w sumie wywalę to, bo te rzeczy są fajnie zenchantowane, ale są mi kompletnie niepotrzebne, a ja zaraz zginę, więc muszę zjeść sobie cokolwiek. Fajnie by było, gdybyśmy mieli no właśnie Fire Resistance, wiesz co fajnie by było mieć, bo wtedy możemy się enchantować w nieskończoność, nawet nie dostajemy obrażeń od ognia, więc w sumie to może nawet zadziałać.
Fire resist. Ja mam fire protection.
O, no to właśnie, no ja muszę wychodzić, no niby też gdzieś ten mam Fire Protection, jest Fire Protection 1, więc on mi dużo nie daje, niestety.
No to jedz mięso jeszcze.
No jem mięso! Okej, 2 minuty później mamy naprawdę <laughs> przesadzone rzeczy. W sensie, to nie kopie aż tak szybko, jak myślałem.
Uderz mnie.
Okej, ile ci zabrałem?
Pół serduszka.
Ale masz też jakiś koks zbroję!
Pewnie sobie więcej zabierasz.
Zobacz, jaką mamy zbroję! Mamy Thornsy 2 na wszystkim ja mam.
Sobie więcej zabierasz, nie?
Yo. Nie no, nic nie zostaje, ale nie, stary, mocno, mocno naprawdę. Okej, na przykład ten Enderman. Ciekawe, na ile ciosów będzie mógł zejść. 3 ciosy? Nie, 4 ciosy. Okej, mam perełkę nawet. Ej, stary, zrobić zapalniczkę z perły.
No. Co?
Czy taki ogień może istnieć?
Dawaj.
Czy to... Okej, dobra, więc stary, bo ja często na tym odcinku muszę rozwalać jakieś rzeczy, a nie ogarnąłem w sumie, że przecież, yo, mam badziewną łopatę, to będę tą łopatą rozwalać, to nam szybciej coś wypadnie. Okej, mamy flinta, od razu zrobię kolejnego, bo pewnie to nie będzie ostatnia zapalniczka na dzisiejszym odcinku. No dobra, i spróbujmy zrobić sobie zapalniczkę z perełki. Działa, <laughs> nie zdziwiło mnie to wcale. Pearl and Steel. Podpalam ogień i wygląda po pierwsze bardzo fajnie, wygląda jak perełka, a jak wejdzie... Co zrobiłeś, tritsus?
Z czym?
<laughs> Jak wejdziemy do niego, to co się dzieje? Co się dzieje? Okej.
Co zrobiłem? Co się dzieje?
Ej, yo!
Co?
Wypadają itemy. Teleport hole?
Co to daje?
To jest <gasps> stary motyka do teleportacji. Stary, mega dobre. Możemy się teleportować.
Dealer, ja jestem w ścianie.
Teleportuj nie do ściany, tylko na podłogę. Ej, mega fajne. I to działa po prostu instant. Przyznam, to jest bardzo kozackie i trochę nawet chyba zbyt mocne jak taki survival. Teleportujemy się natychmiastowo, gdzie chcemy.
<laughs> Ja jestem na górze.
Jesteś na górze? Teleportowałeś się na górę?
Tak?
Jak się Cześć. Pyk, pyk, pyk.
Cały czas klikaj w górę.
Okej. O! Ej, faktycznie to działa! I też jestem na górze. Jakie dobre! I możemy się teleportować dosłownie tam, gdzie się patrzymy.
Dawaj do endu!
Smok teraz nie byłby dla nas wyzwaniem. Nic dla nas nie jest wyzwaniem, mordo. W sensie, my sami najwyżej możemy się bić między sobą chyba.
Ej, dealer!
Mhm.
Chodź do mnie, jeżeli jesteś w stanie.
Co? Co to jest? Co ty zrobiłeś?
No chodź po prostu.
Czekaj, a teleportuję się, nie idę. Ty masz... What?
<laughs> Złote jabłka!
Zrobiłeś żółty ogień. Czy on jest ze złota?
Woo!
Wypadają z ciebie złote marchewki, złote jabłka, bloki złota i kamień i sianko. Ej, dobra, to jest dobry ogień. To jest dobry ogień. Ja to muszę przetestować również. Dobra, czekajcie, obczajmy. Co nam wypadnie? Jakie itemki? Ja mam już pełny ekwipunek swoją drogą. I tak, dużo złota. Złote jabłka. Ej, to jest mega dobre, bo złote jabłka sprawią, że możemy się palić i nie giniemy. Więc możemy cały czas zostawiać jakieś fajne rzeczy. Bardzo dobre.
Zbyt mocne!
No, dobra, mam zasadnika emerald i chciałem zobaczyć, skoro możemy zrobić ze złota zapalniczkę, z diamentu, to możemy tak zrobić z emeraldu. I co ona będzie robiła? To będzie jakaś pewnie mocna zapalniczka. Daje nam strzały i koks jabłka. Więc jest nawet lepsza niż ta złota, skoro daje nam koksy. Takie serio, koksy, koksy. Dobra, to jest moja chyba ulubiona zapalniczka, zaraz obok tej do enchantowania i tej diamentowej. Mega mocne, tylko o nie, czy mi wypadają rzeczy, kiedy... O nie, jak zjemy koksa, to jesteśmy odporni na ogień i nie dostajemy obrażeń od ognia, więc nie dostajemy rzeczy. Dobra, to ma swoje plusy i minusy. Ale ponoć najlepszą zapalniczkę jesteśmy w stanie stworzyć z połączenia wszystkich zapalniczek. Stary, mam 4 zapalniczki, ile ty masz zapalniczek? To weź podrzuć, weź je podrzuć, bo jeszcze nie mam tych mięsnych i złotej, dokładnie tak.
3.
Okej, jeszcze jednej brakuje. Okej, i dostajemy Super and Steel. Co ona robi?
Daj mnie to!
Stary, co ona robi? Okej.
Daj mnie to!
Jakie ładne!
Aaaa!
Ojo, czy daje tak...
<laughs>
O nie, bo nic mi nie daje, bo ja mam odporność na ogień!
Patrz na to, co się dzieje!
Co jest grane? Zwariował gość! Jakie są książki do enchantowania? Co to jest?
Już trytu!
Piercing 10? O co chodzi? Piercing 10, jaka jeszcze książka wypada? Fire Protection 10, czy daje po prostu enchanty 10, Unbreaking 10. Ej, dobra, tak, to jest zbyt mocne.
Ojej!
Słuchajcie, te ognie są super. Zostaw łapkę w górę, jeżeli zobaczysz więcej fajnych odcinków i subskrybuj ten kanał. A teraz na ekranie masz dwa fajne filmy i jeżeli któregoś z nich jeszcze nie widziałeś. Zasada jest taka, że musisz w niego kliknąć, więc do zobaczenia na nim. Cześć. <laughs>